Witajcie kochani, trwają świąteczne, piękne dni, pełne relaksu, lenistwa, czasu wolnego. I ja przychodzę Wam opowiedzieć, że skończyłam tą książkę Krąg polarny. Jestem bardzo zadowolona. Jeśli chodzi o efekt końcowy, nie spodziewałam się, to będzie mordercą. Bardzo fajny pomysł, bardzo fajny zabieg. I koniec końców jakby te małe mankamenty po drodze, które mnie w książce uwierały i które mi się nie podobały, gdzieś tam zeszły na dalszy plan, że w ocenie końcowej książkę uważam za bardzo dobrą, bo bardzo podobał mi się jej koniec. Także polecam, jako kryminał jak najbardziej sprawdzona lektura. A teraz słuchajcie, kolejną perełkę zaczęłam, mianowicie powieść polską Michała Śmielaka pod tytułem Pomruk. Tutaj jest na okładce, nie wiem czy widać, takie lasy bardzo głębokie, znaczy głębokie, gęste, gęste poszycie leśne <clears throat> i w dole tutaj jakiś potok górski. I to dlaczego mówię, bo akurat właśnie akcja dzieje się, słuchajcie, w Bieszczadach, czyli coś super jak dla mnie, bo ja bardzo kocham góry. I tutaj Pomruk jest to nazwa takiej małej praktycznie wioseczki gdzieś na końcu świata, bieszczadzkiej wioski, gdzie wszyscy uciekają, którzy chcą zerwać z przeszłością, uciec przed czymś właśnie i tam mogą się zaszyć. To jest taka zabita dechami dziura, wieś, gdzie jest bardzo mało mieszkańców, pojedynczy jacyś ludzie. Oni się wszyscy dobrze znają, ale nikt jakby nie zna ich tajemnic z przeszłości, kto kiedy tam zamieszkał, zwłaszcza jak jest kimś nowym, a nie lokalnym jakimś już z dziada, pradziada, mieszkańcem tej wsi. I powiem Wam, że no, jestem w połowie książki, szalenie mi się podoba, zaczęłam czytać ją wczoraj i tak naprawdę nie mam ochoty jej odkładać. Ona jest bardzo ciekawa i już Wam mówię, jak książka się zaczyna, bo wciąga od pierwszej strony.
Otóż głównym bohaterem jest pan Stanisław, tak zwana gruba ryba, szycha, który jest bardzo bogatym człowiekiem, no niekoniecznie wzbogacił się drogą legalną, ma mnóstwo różnych powiązań z takim światem trochę, wiecie, mafijnym, politycznym. Jest to człowiek, który ma super willę, ma mnóstwo jakichś tam bodyguardów, ochroniarzy, mnóstwo spółek, pieniędzy, akcji. No taki po prostu, wiecie, to się wzbogacił mega i ma obchodzić 60. urodziny. Chwilę przed tymi urodzinami dowiaduje się, że nie wszystko jest tak różowo się układa, jak mu się do tej pory wydawało, bo ktoś czyha na jego życie. Oczywiście ktoś też z tego tak zwanych grubych ryb, z tego świata, wiecie, afer. No co zwykły taki Kowalski szary nigdy do tego nie dojdzie. A żeby Wam jakby uzmysłowić, na jakim poziomie są to grube ryby, no to warto powiedzieć, że na te jego urodziny 60. tego Stanisława zostaje zaproszony na przykład premier Rzeczypospolitej, zostaje zaproszony prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, a więc jak widzicie, to jest naprawdę no, grubymi nićmi szyte, że są ludzie z bardzo wyższych sfer, jakieś VIP-y, nie VIP-y. No i on, organizując sobie te urodziny, wie już, że ktoś czyha na jego życie, ale nie wie jeszcze, czy ktoś to zorganizuje w jakiś sposób, wie, że ma jakichś wrogów, że ktoś już właśnie chce go wyeliminować z tego świata biznesowego i być może zająć jego miejsce. No i oczywiście ma świadomość, że skoro organizuje taką no, na bogato imprezę, to z mnóstwem ludzi, z koncertem jakiegoś ekstra zespołu znanego, no to wie, że raczej na takich urodzinach go no, nie będą atakować, zwłaszcza że tam jest mnóstwo ochroniarzy, ale zaczyna być nieufny, ostrożny i po prostu na tych urodzinach robi dobrą minę do złej gry, oczywiście uśmiecha się, ale stara się obserwować wszystkich i zrozumieć, kto tak naprawdę jest głównym jego wrogiem. No i powiem Wam, że <clears throat> na tym przyjęciu idzie sobie gdzieś tam na bok ze swoją ukochaną osobą, a ukochaną osobą jego jest jego córka Basia, która ma lat 18. Oczko w głowie totalne i on właśnie z tą córką sobie rozmawia w takim ustronnym miejscu na mosteczku stoją. Chcieliby już te urodziny, wiecie, imprezę zamknąć, bo szczera rozmowa ojca z córką. No i ona mu wyjawia, że jest zakochana, że jest bardzo, bardzo szczęśliwa. Oczywiście ten Stanisław się mega cieszy i nagle widzi, że jego córka zupełnie nienaturalny ruch robi głową w jedną stronę i odszczeliwuje się jej połowa głowy. Po prostu ktoś na jego oczach, słychać huk, zabija jego dziecko, ukochane dziecko. I później już jest przeskok od drugiego rozdziału, kiedy poznajemy, że to są 2 lata w przód. Dowiadujemy się, że Stanisław kompletnie zmienił swoje życie, nie pogodził się z tą tragedią oczywiście do dnia dzisiejszego. Zostawił swoją całą rodzinę, swój biznes, swój dom, żonę, kochankę, syna I wyjechał daleko, daleko przed siebie, gdzie go pedał gazu poniesie. I tak się właśnie budzi na parkingu w takiej bieszczadzkiej małej wsi i tam praktycznie już zostaje, poznając taką panią weterynarz. Oni nie są w związku, przez te 2 lata on tam się jakby wkupuje w te, wiecie, jest zabezpieczony finansowo, no bo gdzieś tam te wszystkie pieniądze, które wcześniej zdobył, ma. Może pozwolić sobie na to, że wymienia całkowicie swój samochód, wymienia swoje dane w sensie nazwiska i jako Stanisław zaczyna pod innym nazwiskiem toczy właśnie wieść życie tam na spokojnej bieszczadzkiej wsi. Tak naprawdę jego planem nie tylko była ucieczka, ale też samobójstwo. Niestety nie jest w stanie, tchórzy, zawsze w ostatnim momencie nie zabija się i koniec końców ten każdy kolejny dzień budzi się i zaczyna od nowa niestety jątrzyć rany, przeżywać śmierć córki. Ale wiadomo, że po tych 2 latach no jest to w jakimś stopniu osłabione, troszeczkę mniej już to odczuwa i gdzieś tam nawet potrafi się uśmiechnąć, jak spotyka tych ludzi, rozmawia z nimi, wyżywa się po prostu w tą małą społeczność lokalną. No i co się tam dzieje? Właśnie w tym Pomruku, słuchajcie, w tej wsi nagle zostaje znalezione ciało dziewczyny młodej. Podejrzewają, że turystka, samodzielnie chodząca gdzieś na szlaku, no ale jakby spokój tej wsi zostaje zmącony, ale okazuje się, że tam nie tylko to jedno morderstwo, tylko w przeszłości mnóstwo zła się zadziało już w tej miejscowości. Kiedyś zginął chłopczyk, starszy brat właśnie takiego człowieka, który później został policjantem, do dzisiaj jakby no nie może się pogodzić z tym, że jego brat zaginął, ktoś inny siedzi w więzieniu niesłusznie oskarżony o to, a jakby prawda nigdy nie wyszła na jaw, nie wiadomo kto i gdzie ten jego brat przebywa, prawdopodobnie zginął, ale nie wiadomo gdzie jest. Tam również dochodzi do takich morderstw typu, że narzeczony zabija narzeczoną. No generalnie jakby wieś troszkę jest taka osławiona jako zła. Jeden dom też szczególnie jako tak zwany zły, który ktoś teraz kupuje po latach. No i powiem Wam, że też jakby różne takie są legendy, bo to jest w pobliżu gdzieś tam w tej wschodniej granicy i takie troszkę, <laughs> wiecie, jeszcze zabiedzone stare czasy. No i ludzie tam wierzą w gusła, wierzą w biesa, do dzisiaj potrafią wystawiać jakieś miseczki z jedzeniem, co by zło od swojego domu odtrącić, przegonić. No generalnie różne takie tak zwane zabobony istnieją. Oczywiście ten Stanisław no już jakby przeżył na tyle tragiczną historię w swoim życiu i dramat, że przyjmuje to tak jakoś bez, wiecie, bez polotu, te wszystkie opowiastki. No ale co się okazuje, kiedy to ciało dziewczyny zostaje gdzieś tam, wiadomo, przeglądane przez policję, badane i tak dalej. Przeglądane, co ja mówię w ogóle? <laughs> To słuchajcie, że jak oni badają to ciało, to okazuje się, że ta dziewczyna, która zginęła, Miała wytatuowaną właśnie dziewczynę, córkę tego naszego głównego bohatera. I w tym momencie już ten główny nasz bohater zdaje sobie sprawę, że to już nie może być przypadek. No i zaczyna gdzieś tam odnawiać swoje kontakty, tylko z jednym człowiekiem z przeszłości, z takim zaufanym swoim ochroniarzem, nawet nie swoim, tylko ochroniarzem swojej córki, którego zatrudnił do pracy po to, jak ona studiowała we Wrocławiu, co by gdzieś tam miał na nią oko, żeby dziewczyna była bezpieczna. No bo wiadomo, że jak on z tym, wiecie, gruba ryba, z niejednym się zawadził, z niejednym jakieś spory, kłótnie właśnie były, no to o to swoje oczko tą córcie dbał jak nie wiadomo co. I kiedy ona właśnie studiowała, to zatrudnił takiego pana Darka, który miał mieć na nią oko. I on właśnie po tych 2 latach akurat z tym Darkiem, oczywiście z szybko załatwionego telefonu starego, z zupełnie innej miejscowości w pobliżu tej wsi dzwoni, za chwilę wyciąga kartę, żeby żaden ślad po nim nie był, ale odnawia kontakt z Dariuszem i dowiaduje się, że to właśnie jego córka była zakochana właśnie w tej dziewczynie, że one były razem i to jest ta jej dziewczyna, o której miała powiedzieć swojemu ojcu na tej kładce, gdy tam stali na mostku, że jest bardzo szczęśliwa, ale nie zdążyli. I tak zaczyna się, słuchajcie, no historia bardzo wciągająca, bo ten Stanisław, poznajemy jakby mieszkańców tej okolicy, tej wioski, a więc i panią weterynarz Monikę, i pisarkę Marię, która okazuje się, że jest świadkiem koronnym. No i zaczynają się dziać, słuchajcie, takie zdarzenia, że widać, że gdzieś tam jakby ta przeszłość za tym Stanisławem, ona go dopadła. Nie jest to książka w takiej, wiecie, pisana jakby mafia, sensacja, nie, to jest fajna, bardziej bym powiedziała taka obyczajówka na razie z kryminałem w tle. Bardzo się płynie fajnie przez te dialogi, naprawdę ten autor super jak dla mnie też pisze, ma bardzo fajny styl pisania. Przez tą książkę się płynie, chce się ją czytać dalej i no wciąga bardzo. Ja powiem Wam szczerze, że jestem zainteresowana, co będzie dalej. Akcja toczy się dzień po dniu praktycznie, także mamy jakby na bieżąco, już nie ma żadnych zwrotów akcji w tył ani w przód. No i akurat doszłam do momentu, gdy coś się dzieje z tą pisarką. Nie mogłam jej nigdzie znaleźć i właśnie wychodzi na to, że ona była ważnym świadkiem koronnym i zaczyna ten Stanisław bardziej się zaangażować, jakby zaczyna się bardziej angażować w przeszłość, w poznanie życia tych bohaterów i myśleć, czy to ma związek wszystko z jego, dlaczego właśnie z jego córką, z nim, o co chodzi. Także on będzie rozwiązywać tą zagadkę po 2 latach, coś w końcu motywuje go do tego, żeby z tym życiem wziąć się za bary, bardziej nie wegetować, a rzeczywiście żyć z krwi i ciała, z kością i z kości i tak dalej. Chce po prostu w pełni życia dowiedzieć się, co się zadziało, co się dzieje w tej wiosce tak naprawdę, czy panuje jakieś zło faktycznie, w które te mieszkańcy okolic wierzą, że jest to zło nieludzkie, czy faktycznie za tym złem czai się człowiek.
Powiem Wam, że książka jest super, bardzo Wam ją polecam. No i co? Idę czytać dalej, słuchajcie, a Wam życzę równie miłych, wspaniałych, bardzo mocno wciągających lektur, z którymi będziecie spędzać wspaniały i cudowny czas świąteczny. Kochani, śpieszę Wam donieść, że dzisiaj skończyłam książkę Pomruk i zdecydowanie ten autor, no, jest super jak dla mnie. Sięgnę po inne jego powieści. I tak, jest to kryminał z krwi i kości, trochę poniekąd thriller, oczywiście z elementami, no troszkę jakby horroru, bo gdzieś tam legendy o biesie, trochę fantastyki, ale to wszystko jest bardziej oparte na takich wierzeniach, przesądach, niż na prawdziwym złu, bo tutaj prawdziwe zło to jest znowu człowiek. I mamy tutaj przez to, że kiedyś był porywacz małych dzieci, to i zagadkę nierozwiązaną z przeszłości, jak i zagadkę teraźniejszą, która zaczyna się od tego trupa dziewczyny w lesie, o której mówiłam w poprzednim wejściu o tej książce. Natomiast tutaj już no, pod koniec pojawiają się kolejne ciała, także trochę robi się gęsto, słuchajcie, są już 4 trupy, a jak wiemy, wieś Pomruk jest bardzo malutka i tam tak naprawdę niewielka jest ilość mieszkańców tej społeczności lokalnej, więc krąg się bardzo zawęża. No co Wam mogę powiedzieć, żeby nie zdradzić? No niestety kobieta, która kocha za bardzo, jest niebezpieczna, prawda? Ktoś, kto, nie wiem, jest przez społeczność lokalną wyrzutkiem trochę, kimś, kto musiał odejść, bo nie miałby innego życia i zaczyna żyć w lesie, też jest złym człowiekiem i niebezpiecznym. Tak naprawdę tu jest bardzo dużo wątków poruszanych, ale tak to wszystko ładnie jest sklecone do końca, bardzo logistycznie wyjaśnione, że ogólnie no, sprawca zła jest tak naprawdę, można powiedzieć, że jest 3 sprawców zła, tak ogólnie mówiąc, jeśli chodzi o te wszystkie ciały i ofiary, które były wcześniej. Zagadka z przeszłości dotycząca chłopców też zostaje rozwiązana. Zagadka, która jest aktualna, też zostaje rozwiązana. No i niemniej ten nasz główny bohater, Stanisław Stadnicki, który tutaj przywdział nazwisko Borowy, Później oczywiście policjanci wpadają na jego trop, dowiadują się, że jest to jakaś szycha, której ruszać nie wolno, bo gdzieś tam się okazuje, że wcale takiego Borowego nigdy nie było. No ale oczywiście on też pomaga w śledztwie, zobaczycie w jaki sposób, jest potem przesłuchiwany i tak dalej, i tak dalej. No i generalnie też odnawia kontakt i więź ze swoim synem, którego 2 lata nie widział. Także powiem Wam, że koniec końców myślę, że gdzieś jakby ten nasz główny bohater po tej tragedii życiowej, osobistej się odradza jak Feniks z popiołów. Wie, że trzeba żyć dalej, porzuca tę myśl o samobójstwie, no i stara się cieszyć życiem tak, jak potrafi. Tutaj jest wzmianka, że on w tych Bieszczadach chciałby zostać. Myślę, kto by nie chciał, nie? <laughs> Słuchajcie, tutaj jest też fajne takie posłowie na końcu od autora, że on właśnie posłuchał jakiejś piosenki, rzuć wszystko, jedź w Bieszczady i tak mu ta piosenka chodziła po głowie, że sobie pomyślał, że czemu nie zrobić głównego bohatera właśnie takiego, jeszcze jakiegoś oligarchę, człowieka mocnego, bogatego, który z przyczyn osobistych rzuca wszystko i jedzie po prostu na drugi koniec świata, no to akurat na drugi koniec Polski. W każdym bądź razie książkę Wam bardzo polecam, czyta się szybciutko, no ja ją przeleciałam w 2 czy 3 dni, biorąc pod uwagę oczywiście, że są święta, więc tego czasu wolnego jest więcej. No dzisiaj akurat mamy już dzień po świętach, więc rzucam się na kolejną powieść. Na szczęście mam urlop, no to i mogę sobie na to pozwolić. A po tego autora sięgnę jeszcze po inne powieści i chętnie Wam zdam relacje, czy inne, o których tu piszę, że on pisał też wcześniej, jak ktoś nie zna jego twórczości, także to nie jest jego pierwsza powieść, to już jest któraś z kolei. Ale wszystkie ponoć są takie właśnie fajne, opisujące małe społeczności lokalne, małe duszące się miasteczka, gdzie zło prędzej czy później wychodzi na wierzch i się rozlewa i jest tego coraz więcej i więcej, aż w końcu ktoś, mądra głowa jakaś wpadnie na pomysł, kto jest złem i dlaczego. Wszystko jest, tak jak mówię, super wyjaśnione. Książkę się czyta jednym tchem, jest ciekawa, akcja dzieje się szybciutko, nie jest sensacją, ale jest właśnie taka fajna też, jeśli chodzi o rozmowy, o te dialogi między bohaterami. Naprawdę bardzo mi podpasował styl pisania pana Michała Śmielaka, także polecam Wam serdecznie.